O, samica.
Siema Luzak, chcesz może grzybsa? Pierdolisz. O kurwa mać, zgłosił na policję.
Dzień dobry pani. Dzień dobry.
Zgłosił na psy.
Czekaj, kurwa, już opierdalam. Masz pani, masz. No, dzięki. Spierdalaj.
O kurwa, policja.
Uciekaj! Kurwa!
Aha, to Nie no, panowie, tak to nie.
Co się dzieje? Obserwacja.
Dobra, chuj, ile ty masz tych grzybów przy sobie?
A!
Zatrzymaj się.
Zostaw mnie!
Zatrzymaj się, podnoszę ręce.
Kurwa, zostaw mnie!
O, ile masz grzybów przy sobie?
To ty stój.
Kurwa. No stoję, stoję, stoję. Już, już.
Odwróć się plecami do mnie. Dobra, nie odwracaj się. Zapraszam tam do radiowozu. Co pan tu robił?
Ja pierdolę. No co tutaj robiłem? Taksówkarz mnie tu wysadził.
Taksówka pana tu wysadził.
Tak.
Ja tu dostałem zgłoszenie, proszę pana.
Proszę pana, ja rozumiem, że pan dostał zgłoszenie, a ja patrzę, pan mnie goni, ja myślałem, że to ten taksówkarz coś pewnie miał.
Niestety, proszę pana, ale chyba pan coś miał, ale tak, żeby taksówką.
Proszę pana, ale żeby ja...
Jeszcze w parku, <laughs> kurwa.
<laughs> Kurwa, w parku, panie, przecież to jest debil.
Nawet pies oszalał, kurwa, co nie?
Panie, panie, ale ja tego nie chciałem robić. Słowo honoru.
Czekaj.
No nie moja wina, ja nie wiem, o co chodzi w ogóle, panie. Popatrz pan na mnie, ja niewinny.
Panie, <laughs> tak pan tak na pana patrzy, takie no. Nie wiem, czy niewinny. No ty se chyba, kurwa, żartujesz.
Ni chuja, kurwa. Ała!
A!
Dobrze, Katie, grzeczna.
Pierdolony kundel.
Proszę pana, ja powiem panu, jak to było. Zgłoszenie pan dostał, bo ten taksówkarz chciał mi zrobić loda i mówił, że zabierze mnie tutaj w ustronne miejsce i ja się na to zgodziłem.
Kurwa.
Ja się na to zgodziłem, proszę pana, autentycznie. Słucha pan dalej, nie? Bo ja lubię w takich miejscach publicznych robić takie rzeczy, nie? No i wie pan, no i siedzieliśmy sobie tutaj z tym taksówkarzem właśnie idiotą. No to jest debil, on jest Sandy, panie, po mu nie można ufać.
Przeszukam pana. Tak przy okazji pana rozmowie.
Ale nie ma po co, panie! No gdzie pan te łapki pchasz?
Panie, zobaczy się te kieszonki, co pan tam ma.
A!
Co pan tam skitrał.
No co mogłem tam skitrać?
O matko boska kochana, kurwa jego Jeleniowska.
Co? Ale o co panu chodzi?
Co to kurwa za syf pan ma tam?
Ale jaki syf? No co, jakieś nieskręcone blanty i tyle.
Nie, no ja pana biorę na dołek.
Jaki kurwa dołek, panie, czemu?
Panie, pan bronię
Panie, patrz tam, tam rośnie, patrz pan tam, tam rośnie to, co mam tutaj. Kwiaty zrywaliśmy jeszcze. Bo ja lubię romantyk.
kwiaty.
Jakie kwiaty? No tamte w krzakach. Panie, no było romantycznie, bo on mi chciał dać kwiatka, nie? No to mówię, to ja też ci dam kwiatka, nie? No i on mówi, no dobra, to teraz ci zrobię loda, nie? No i wiesz pan, ja już spodnie ściągam, a nagle pan tutaj ten, ja myślałem, że wie pan, że ludzie zadzwonią na policję, ale żeby tak szybko? No gdzie pan?
Dobra, to ja panu powiem tak. Dostałem zgłoszenie o sprzedaży narkotyków w tym miejscu. I przyjechałem na to zgłoszenie.
No rozumiem, rozumiem.
A to widzę pana. Pan spierdala do taksówki. Taksówka spierdala, pana zostawia.
Proszę pana, bo ja spodnie podciągałem w tym momencie, jak zobaczyłem pana. Miłość jak narkotyk, proszę pana, przecież to jest jedno i to samo.
Niech pan spojrzy w kąciki moich ust, jest tam jeszcze trochę sera z Podlaski.
Nie, ja się myję, to nie moja laska.
Matko bosko, co ja mam z wami zrobić?
Panowie, panie, popatrzy pan na nas.
Tak patrzę właśnie.
Czy my jesteśmy gangsterami jakimiś? Albo jakimiś dealerami? Nie, my jesteśmy porządnymi obywatelami, a ostatnio widzi pan moje ciuchy? Przecież je tam koło tego Tej kantyny całej wygrzebałem ze śmietnika, bo nie miałem nawet na śmietnik. Wolna miłość, proszę pana, bo wolność dla sodomitów! Właśnie tak. Słuchaj pan, jak pan chcesz, to pan też loda możemy zrobić.
Nie, ja podziękuję akurat panu niestety.
No dlaczego?
Cym, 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 z pizdy dym, z chuja woda, niech nam żyje para młoda.
Nie, podziękuję.
Czy my wyglądamy na jakichś rzezimieszków, którzy by sprzedawali narkotyki?
No właśnie.
I on jest Sandy, ja jestem z miasta.
Pika pika.
No przecież to wszystko się klei, panie.
Pika pika.
To jest oficjalna wersja zdarzeń. To już tu nic nie pogłosi. Jeszcze gdybyśmy uciekali. A widzi pan, ja wyszedłem do pana. Jeszcze do krzaków zaprosić chciałem. Wie pan, jak to jest.
Oj, proszę pana.
No proszę pana, tak było, autentycznie. Nie ściemniam. Słowo honoru.
Dobra, proszę pana, z racji z tego, gdzie ja pana dowód znajdę? Jak pan nic nie ma na koncie, zrobię to jako pouczenie dzisiaj wyjątkowo.
Jak nie mam nic na koncie?
Aha. Ma pan coś na koncie, ta?
Nie, no mam ile? Z 10 tysięcy, gdzie? 10 koła?
Nie, nie chodzi mi o pieniądze, tylko czy ma pan jakieś wyroki na sobie.
A nie, no gdzie? Panie, no mówię ci, że jestem sodomita, jak on.
Dobrze, gdzie pana dowód znajdę, tak spytam jeszcze.
No tutaj lewa kieszeń.